Spotkanie pierwszy raz z Danielem Majewskim.
Ja widziałem Wardęgę na tym, on się poślizgnął na tym, on się poślizgnął na jakimś piwie czy coś i kurwa, ja akurat przechodziłem i patrzę, że się tam uskarża na bolącą nogę, zapytałem się, czy mu jakoś pomóc i tyle. I widziałem tylko, że też bardzo powoli chodził w tych kulach, bardzo tak kurwa. I z jakąś dziewczyną był, to chyba być może była to, nie przypatrzyłem jej się, być może to była ta jego dziewczyna czy coś.
O, Sebastian, Sebastian, Jezu, jak ja tęskniłem za tobą, nie?
W okularach, witam. Nie, ja dobrze poznaję czy nie?
Nie wiem, no.
A zdejmij okulary. Tak, jak to że tęsknił?
Nie no, ale pięknie wyglądasz.
Jak ty nigdy mnie nie widziałeś.
Pierwszy raz się ubrałeś jak człowiek, stary.
Wiecie co? Ja nie jestem jakimś kurwa tutaj orędownikiem zajebistego ubioru czy coś. Jak ktoś jest dobrze ubrany, to mu mogę powiedzieć, że jest dobrze ubrany. Ale typ, który kurwa założył 40 kurwa różnych marek na siebie i próbuje kogoś poniżyć z tego powodu, że kurwa, no Wardęga specyficznie się ubiera, to jest prawda. Ale chuj, no jest jakaś spójność w tym, co on ma. Nie wiem, to jakiś CK tu kurwa Off-White. Wychodził w ogóle chyba w jakimś Versace, kurwa, wiecie o co chodzi? <laughs> Tak kurwa zapierdolić na siebie wszystko, co by wyglądało kurwa drogo. Więc no. <laughs>
Myślałem, że cię spotkam w sandałach, w skarpetkach.
No widzisz.
Ale jestem pozytywnie zaskoczony, bardzo ładnie dzisiaj wyglądasz.
A co tutaj robisz?
Nic, przyszedłem sobie pogadać z ochroniarzami.
Aha. Nie, masz zakontraktowaną już jakąś walkę, czy nie?
A, nie bierz mnie tu pod chuja, byczku.
Ale brody nie dotykaj, bardzo nie lubię tego.
Bo co?
No, słucham?
O co?
Bardzo nie lubię tego.
A to przepraszam, to przepraszam.
A plotki te, co się pojawiły?
Które?
No wiesz, o czym mówię. Tematy prywatne i tak dalej.
No, chujowo.
Nie wiem, ja nie lubię takiego zachowania. Ja byłem świadkiem, kurwa, i to dla mnie, to, kurwa, nie wiem. Ja nie lubię, jak ktoś kogoś tak poklepuje, kurwa, tak po twarzy czy coś. Najczęściej to robią, kurwa, najebani ludzie, którzy właśnie, kurwa, się czują nad kimś i na zasadzie, jak coś ci się nie poda, to możemy się napierdać. Ludzie, którzy, kurwa, szukają afery. <coughs> A, przyszedł, kurwa, i klepał po mordzie ziomka, który o kulach chodzi.
Chujowo.
Ale wiesz, nie lubimy się, więc weź.
Właśnie, dlatego nie pytaj o to, co ja mam do powiedzenia, okej?
Dobra, ale mógłbyś mnie nie klepać po twarzy i tak dalej.
Mam taką prośbę.
Nie lubimy się i tak dalej, no to jest
Idź, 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 idź. Fela, nienawidzę śmiecia, naprawdę.
Idź, idź. No. Idź, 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 bo co? Bo kurwa, jak sobie będzie chciał, to sobie będzie stał. Nie wiem, nie lubię takich ludzi.
Dziękuję, dziękuję Marina, że mnie wspierasz dzisiaj. Pomimo tego, że mamy ciężki okres, obiecuję, że
A jak to jest, że anonsujecie gwiazdę, wychodzi ubrany w złoto, Versace, kolczyki, idzie tak, a cała publika gwiżdże?
Tak szczerze? Bo ja gdzieś chwilę później przestałem oglądać, pierwszy raz widziałem ten film. Bo widziałem, że Rewu wrzucił na Twitter.
Ale mnie tak ścięło, kurwa, bo chory jestem, nie? Tak mnie ten, i tak sobie patrzę, nie? I w momencie, kiedy był tutaj Wojtek Gola, to mówię, kurwa, bo patrzcie na to, Wojtek Gola to też jest, powiedzmy, jeśli miałbym jakieś wspólne cechy szukać między Majewskim i Wojtkiem Gola, to też jest, Gola to też, tak jak i Majewski, to są osoby, które, wiesz, tak bardzo dbają o wygląd, kurwa, te takie wręcz plastikowe, no nie wiem, sztuczne takie, kurwa, życie jest na tym Instagramie, wiecie, zawsze, zawsze uśmiech, kurwa, dobry perfum, zajebiście wyprasowana koszula, ale Wojtek ma, kurwa, coś takiego, że jak z nim pogadasz przez 30 sekund, to mówisz, kurwa, w porządku typ, nie? Albo patrzysz, kurwa, na Majewskiego 10 sekund i mówisz, kurwa, co za śmieć, kurwa, nie? I nie miałbyś ochoty, kurwa, prowadzić z nim dalej jakiejkolwiek interakcji. Więc to nie jest stricte tak, że wiecie, że ktoś się ubiera w drogie rzeczy, że ktoś się ubiera w drogie rzeczy, czy że chodzi do barbera 3 razy w tygodniu i od razu, kurwa, musi być złym człowiekiem albo takim typem, który już, kurwa, zniechęca się do siebie. Więc no, to ten, kurwa, Majewski to jest jakiś ewenement, nie?
Boxdel, mam prośbę. Chcę, bo kręcę materiał, to jeszcze jest dla was dobre, macie darmową promocję, nie? Więc chcę mieć dostęp także do szatni, do zawodników.
Dobra, no to idę do biura i ten, postaram się to ogarnąć.
Tak, proszę załatw mi.
A z drugiej strony dostęp do szatni, nie wiem, tak szczerze, jakby ktoś mi przyszedł 5 minut przed walką do szatni, to bym go stamtąd wypierdolił. Wiecie, ja na przykład traktuję, że jak są ci ludzie, którzy tam za chwilę walczą czy coś, to wiesz, albo się muszą skoncentrować, albo chcą, albo nie wiem, chcą się wychillować, może w jakiś inny sposób radzić ze stresem, a ktoś ci tu przyjdzie pytania zadawać. Nie wiem, no jakoś tego akurat nie widzę, nie?
Kurwa, obiecał, że załatwi i udaje, nie? Ej, widziałeś zachowanie Boxdela?
No, typowy Boxdel.
Gada mi tak, że mi ogarnie takie wyjściówki, że mógł chodzić do szatni.
Typowy Boxdel.
Powiedział, że zaraz wróci.
A to jest ta Monika, która kiedyś miała różowe włosy? No to tak szczerze, zajebiście, zajebiście teraz wygląda. Ja nie, ja ogólnie, ja czuję taką awersję do, może nie tyle do ludzi, kurwa, ale do takiego wyglądu, jak ktoś ma fioletowe włosy, różowe, niebieskie. Tak, kurwa, mega, mega, mega mnie to jakby tak kuje w oczy. Mega mnie to kuje w oczy, to takie, kurwa, takie ekscentryczne kolory, nie? Więc no. A u dziewczyn to tym bardziej, nie wiem, no wiadomo, no każdy chodzi jak chce. Ale dużo lepiej jest. Ja ogólnie lubię dziewczyny i uważam, że każda dziewczyna lepiej wygląda w długich włosach niż w krótkich. Wiadomo, niech każdy schodzi jak chce, nie? Powtarzam, ale no, zajebiste ma włosy, no. Co, miałeś baniak żółty? No ale wiesz, to że ktoś ma jakiś blond, czy mu nie wyjdzie, kurwa, i ma jajko, czy jakąś platynkę sobie jebnie na włosy, to nie jest to to samo, jak ktoś ma, kurwa, taki niebieski, oczojebny, różowy, zielony. To takie, kurwa, takie nienaturalne kolory, nie?
Sam miałem niebieskie? No miałem, no. Ale no tyle, no opinia też się zmienia, nie?
I teraz wiesz, zobaczył mnie, że ja czekam i udał, że zapomniał i że wychodzi, nie? Ja pierdolę, kurwa.
Ogarniemy, ogarniemy.
A co ty zrobiłeś, że tak wyglądasz teraz?
Jak?
Że tak elegancko, smart.
Bo zmieniam federację, teraz już reprezentuję, nie, Federację dla Osób Niepełnosprawnych MMA VIP.
Hajlik, Hajlik. Okej.
Jak fancy ty wyglądasz.
Ciekawe, czy się przypierdolą do Wardęgi, że powiedział, że dla osób niepełnosprawnych i że wyśmianie kurwa tych, że wyśmianie osób, które mają jakieś kurwa problemy i ten. Wiecie, kto to jest?
Kurde, garnitur, tutaj krawat, ładnie, ładnie. I masz nowe ozdobienia brody.
No teraz
Ozdobienia brody.
Kurde, ładnie.
jestem zawodnik emerytowany.
Ej, wyglądasz teraz jak taki fancy dziadek.
Dziękuję bardzo. To chyba nie był komplement.
No ogólnie to jest Szamat, być może kojarzycie, Malik Montana kiedyś tam, nie wiem, z 5 czy 6 lat temu z takimi, z braćmi takimi szyczeni się bujał. Nie wiem, ja nie wiem, ile oni wtedy lat mogli mieć, 15, kurwa, 14? No i tam czasami jakiś czas spędzają, na storki wrzucał albo zdjęcia z nimi. I dzisiaj on został podpisany, znaczy dzisiaj może nie tyle został podpisany, co został ogłoszony na KSW. Ja koło niego siedziałem na tym, bo on siedział ze mną teraz na fejmie, chwilę z nim gadałem, no i mówił, że się bardzo cieszy, bo dla niego zawsze Mamed Chalidow był taką inspiracją, czy ogólnie gościem, którego bardzo szanuje i że dla niego to jest duży zaszczyt debiutować na tej samej gali, na której Mamed walczy. No. A jego brat, ja nie wiem, czy nadal się bije, bo oni kiedyś na pewno się bili. Nawet chyba... Oni chyba nawet... Chyba taki Instagram nawet był, że tam bracia Eryzana UKF, ja nie potrafię ich nazwiska wymówić. Ale spoko, napierdoli kogoś w KSW 5 razy, to wszyscy będą znali i potrafili wymówić jego nazwisko. To ten. Wiem, że przy High League'u coś pracował, bo jak ja byłem się spotkać pierwszy raz, jak omawialiśmy ten hate room z tymi, z ziomkami z High League'a, to on tam był i on coś tam ogarniał. Więc no. Szamhan w ACA się bił? No na pewno no, nie dziwi mnie, że się bił, ale pytanie jest, czy nadal się bije, nie? Można to ten. Dobra. Rekord.
A z tego co widzę, to chyba przegrał, tak? Bo ma 0-1-0. A jego brat ma chyba 6-0. Rzeczywiście bił się w tym. Bił się w ACA. No wiesz, no nie dziwne, nie? Jak...
Teraz się kochają.
A teraz się kochają, a wczoraj ja słyszałem, co mówili.
A przed chwilą ambicjonalne wojny prowadzili.
Mnie ogólnie cieszy to, znaczy, mnie, kurwa cieszy, bawi. Bo cieszyć mnie to nie cieszy. Mnie to bawi, jak ludzie, którzy nie lubią Wardęgi, bo to widać, kurwa, że on już na niejedno ego nadepnął. To pomimo tego, że go nie lubią, to i jakieś wejścia wspólne robią, czy rozmawiają z nim na tym filmie i to jest na zasadzie chuj, nienawidzę go, ale z nim chwilę porozmawiam, może się odpierdoli, nie? To takie, w chuj to widać o tych wszystkich ludziach. Ja na przykład jakbym był tym Danielem Majewskim, nie, i bym, bo być może on tak czuje, nie? Być może czuje, że krzywdę mu zrobił, czy jego dziewczynie zrobił. Mimo tego, że ja kojarzę te filmy i nie widziałem, i nie pamiętam, żeby tam jakieś, wiecie, coś, jakieś osobiste, kurwa, wyjazdy robił. W przeciwieństwie do Majewskiego, który go od cweli wyzywał i mówił, że go nienawidzi. To jeśli do kogoś by ma aż taką niechęcią nie pałał, to jakby do mnie podszedł, to bym powiedział, wiesz co, nie chcę mi się z tobą rozmawiać, nie przepadam za tobą, życzę ci miłego dnia i tyle, nie? Szanat jest mega kotem, oby w pro było tak samo jak w amatorskich. No zobaczymy, nie? Zobaczymy. On młody jest, on chyba z 20 lat ma.
Wojny ambicjonalne.
Nie, ja do ciebie kurwa nie mam żadnych złych emocji już, nie? Dziwię się, że wy macie.
Ja mam do ciebie niezłe emocje, ale czuję, że rywalizacja jest absolutnie niedomknięta, ale nie ma w tym nutki jakiejś ludzkiej.
Ale na jakiej płaszczyźnie my rywalizujemy jeszcze? Wy robicie w rozrywce, ja robię bardziej w komentarii.
Ale ja nie widzę takiego podziału w ogóle. Mi chodzi o sukces ogólnie pojmowany.
Ale jaki ja odniosłem sukces? Ty miałeś wielką spółkę, ja mam jednoosobową działalność gospodarczą, więc teoretycznie biznesowo wy odnieśliście większy sukces.
Sylwek dobry jest w gadce, nie przegadasz, nie przegadasz, nie?
Nie udało się, gdzieś tam upadła, ale wiesz, ja nawet nie wiem, jak się kurwa zakłada spółkę, panie.
No śmieszniejsze jest to, kurwa, że im tak niby mówił, nie no co ty, ja jestem zwykły chłopak z Radomia, nie? Z Podlasia, o kurwa. Jestem zwykły chłopak z Podlasia, ja tam kurwa, ja to tam nie wiem, no ty to na bankiety chodziłeś. Chuj, że ci nie wyszło, kurwa, i że spółka ci splajtowała i że ogólnie nagrywam filmy, kurwa, że macie długi, ale nie, co ty, ja nawet nie wiem, jak taką spółkę założyć, chłopie, co ty mówisz? <laughs> Kurwa, ty, taki przypadkowy punchline tutaj wjechał, nie?
Nie?
No to nie jest miara sukcesu.
Że...
Jest jeden mój błąd, jeden życiowy błąd, jeden, tylko jeden popełniłem.
No?
Zbyt duża pewność pierdolona siebie.
A to prawda,
Będzie, że przed walką
Ej,
no.
chlałem.
daję ci 100 złotych, daję ci 100 złotych, jak wylejesz to sobie na głowę.
<laughs> Dubiel też jest dowcipny.
A 100 koła?
Dobra.
Ale z czym poważnie?
Dobre nastawienie masz czy nie?
No jasne, dobre, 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 no.
Dobra. Tak? Tak, na pewno?
Dobre, dobre.
Zusje, pamiętaj, że ona tak, wiesz, straszy, ale ona nie ma jakichś...
Strasznie, no już się darła na mnie, no.
Zusje ma taki śmieszny movement.
I kontra, tak! Pięknie! Kocham cię pięknie!
<laughs> O kurwa, ty! <laughs>
Kocham cię pięknie!
Zajebista stójka tutaj. Znaczy inaczej, ja mam takie ogólnie pytanie, bo może jest ktoś tutaj, kto trenuje albo gdzieś się bił, nie? Nawet na jakichś amatorskich. Bo jak typ na ciebie wlatuje, to chyba, no mi to cały czas powtarzają, to najlepsze co możesz zrobić, to stanąć twardo na nogach, jak on w ciebie wlatuje, to na przykład wykurwić mu prawego prosto w zęby i on się jeszcze na niego nadzieje, nie? Więc ma totalnie chujowo, bo on wlatuje w twój cios. Czemu ludzie tego nie robią? To, że tego nie wiedzą, no to mi się kurwa nie wydaje, żeby tego nie wiedzieli. Dwa, że to jest ciężkie, nie wiem, kurwa, nie widzą, żeby to było skuteczne. Boją się, że w niego wleci i pomimo tego, że stajesz twardo na nogach, to jakoś cię przepcha. Bo psycha, stres może. Wiecie, o to mi chodzi, nie? Bo tutaj Zusje w nią wlatuje.
Kocham cię pięknie!
Zobacz, i ona się cały czas cofa. A ona w nią wlatuje, więc w momencie jakby stanęła twardo na nogach i po prostu wyprowadziła cios, Zusje się na to nadziewa, nie? Co innego walka, co innego trening. Bo jak dostajesz ciosy w takiej częstotliwości, to jesteś zamroczony. No nie, no mi się wydaje, że nie zamraczają ciosy, kurwa, dziewczyn między sobą. Ja na przykład się nie boję przyjąć, kurwa, ciosu, nie? Jeśli chodzi o moją przyszłą walkę, ja nie mam czegoś takiego, kurwa, a co będzie, jak dostanę dwa razy wątrobę i mnie będzie boleć, albo jak ktoś mi nos złamie, kurwa, w ogóle o tym nie myślę. Jedyne, o czym myślę, to jest to, kurwa, fajnie by było, jakbym mógł oddychać, nie? <coughs> Przekonasz się sam, no okej. Zobacz, że próbuję wyprowadzać ciosy, ale jest wychylona do tyłu. No ale ona idzie do tyłu. W momencie, kiedy stajesz, to jedyne, co zrobisz, to że jeśli Zusje nadal będzie szła, to się zderzą ze sobą. I myśli się do pierwszego ciosu, później instynkt to, co masz zakodowane. Pierwsze co to gardę trzeba mieć. A ludzie gardy ogólnie nie trzymają na walkach. Bo to nie jest tak, kurwa, że nie wiesz, że masz gardę trzymać. Jeśli mi na treningu to mówią, to na każdym treningu muszę mówić, że masz, kurwa, ręce wysoko.
I zawsze masz gardę trzymać. A co, po prostu, że są zmęczeni, tak? Na zasadzie chuj, opuszczę se, bo kurwa nie wytrzymam z rękami do góry. <coughs> Moim zdaniem nie stanęła, bo się bała sprowadzania do parteru, co innego jak się bijesz w K1. A to nie jest tak, że jakby stanęła, a Zuzję by poszła po nogi, to po prostu wypychasz biodra do przodu i ten? I tak jakby ty ją sprowadzasz, że ona ma głowę tutaj pod twoim tułowiem, ty na niej leżysz? Na walce są całkiem inne emocje, mam 17 walk amatorskich, co innego było na treningu, a co innego jak wszedłem do ringu. To nogi z waty po paru kopach przyjętych, panika lekka itd. Okej, no i to jest argument, nie? Więc no. Szpilka od pierwszej rundy zmęczony gardy trzyma. Nie no, Artur Szpilka tak trzyma gardę. Tak. Gdybyś zobaczył walki bardziej doświadczonych zawodników, to byś zobaczył to, czego oczekujesz. No nie, ale mi chodzi, wiesz, to tak stricte fejmowo, bo wiadomo, że jeśli ktoś, kurwa, 40 razy się bił w oktagonie, to się bił 40 razy w oktagonie, nie? To jest inny poziom, bardziej patrzę pod siebie, nie?
Kochasz Fit Lovers, to udowodnij i trzymaj kciuki za Fit Lovers, bo ty kochasz Fit Lovers
Przyczepiłeś. Kocham.
Nie, nie kocham.
Ale nie, teraz na przykład
i kochasz Fit Lovers.
Nie kocham.
wiesz, bardzo się przyczepiłem.
Ale ja ciebie
A była taka kiedyś sytuacja ogólnie, bo ta Pamelka sobie usiadła za nami, a ja <laughs> siedziałem tam i krzyczałem: Kacper, zajeb tą kurwę, wiecie, bo za każdym razem, bo to nie jest, że ja coś do tego Mateusza mam czy coś, nie? Ale za każdym razem, jak się bije ktoś, komu ja kibicuję, to ja mam w chuju, kurwa, obrażam wszystkich dookoła, nie? Nawet już czasami mówię, kurwa, mogłem tak nie mówić na jakiegoś losowego ziomka. No, i też się śmiałem, bo ona miała taką samą bluzę co Rafał, nie? Ten. Ale ona potem wyszła tak gdzieś po 20 sekundach, zmieniła, kurwa, ale tam krzyczę, Kacper, rozkur go, jedziesz ze świeciem. <laughs> Nie, bo wychodzę z założenia, że w klatce nic nie słyszysz, a jak coś do ciebie dochodzi, to dobrze, żeby to było motywujące, nie? Bo jak wiesz, jakby do ciebie dochodziło, że ale jesteś gównem, no to chujowo, nie? Ale jak kogoś, jak są blisko tego, to być może, nie wiem, no jakoś tak, może to lepiej na psychę. Jeżeli dłużej trenujesz, to potem już przy jakiejś konkretnej sytuacji, która będziesz miał wytrenowaną, będziesz sam z siebie robił daną rzecz, nawet jeśli w planie na walkę jej nie było. Okej.
Ma trochę inaczej z tą gardą. Poza tym dobrze jest być rozluźnionym jak najczęściej. Nie trzymać jej ciągle sztywno, tylko sprytnie. Wtedy, kiedy trzeba blokować ciosy i do tego dochodzą uniki. No ale wiadomo, że nigdy nie masz spiętych rąk, nie? Nie stoisz tak spięty, kurwa, no bo ten. Mi trener mówił, że jak już chcesz coś spinać, to spinać brzuch. Bo w momencie, kiedy spinasz brzuch... Kurwa, nie wiem, czy to teraz dobrze powiem, bo w momencie, kiedy spinasz brzuch, nie masz spiętych rąk. A jak masz spięty brzuch, wiesz, jak masz napięty brzuch i nie wiem, czy w niego kopną albo trafią, to nic się nie stało, a jak masz spięte ręce cały czas, no to jest chujowo, nie?
Trafiłeś do ekipy, wiesz, to są dzieci, no i jakby ja rozumiem punktowanie skamu i tak dalej.
Jest okej. Jest okej, nie ma złej krwi.
Jak tam nastawienie? Czy nie chcesz gadać?
No widzę, że...
Jak nie chcesz gadać, to mów.
Nie no spoko, widzę, że duże wsparcie mam od ciebie, spoko, fajne.
No nie bardzo.
Dziękuję ci bardzo.
<laughs> Nie bardzo.
Ale nie wiem, tak się w ogóle zastanawiam, fajnie, że podszedłeś, tak się zastanawiam.
Że co? Czy fajnie, że co?
Fajnie, że podszedłeś.
Pomimo tego, że ja nie mam jakiegoś najlepszego zdania o tym gościu, bo jakieś tam, kurwa, no dziwne rzeczy, kurwa, lubił sobie poodpierdalać w tym, to jego debiut uważam, że jak najbardziej był fajny, nie? Tak szczerze, jakby ktoś mnie zapytał 2 miesiące ten, jak on się pokaże, to mówię, nie no kurwa, jak każdy, chujowo. Ale no nie ten, nie pokazał się źle, nie? Pokazał się moim zdaniem bardzo dobrze. Bardzo dobrą walkę ogólnie dali, nie? Wydaje mi się, że ten Mateusz jakby walczył z obojętnie jakim innym debiutantem, to by go jak psa najebał. Osobną parą kaloszy jest, że wynik, moim zdaniem owszem Kacper wygrał, ale był bardzo bliski ten wynik, nie? Jakby poszło w drugą stronę, no chuj, mogło pójść w drugą stronę też. <coughs> Bo pierwsze dwie rundy były takie bliskie, nie? Takie bliskie. Moim zdaniem po pierwszych dwóch rundach było 1-1 w rundach, ale jakby ktoś kurwa zapunktował 2-0 dla Mateusza, chuj, nie? Ja też tą walkę widziałem, wiecie, spod oktagonu, a tam też nie wszystko dobrze widać, ale fajnie się bili, no.
No ja to wiesz, do wszystkich. Powiem tak.
Nie no, trzecia runda dla Kacpra to tak, wiadomo.
Ja mam dramy z różnymi ludźmi, niektórzy reagują
Ale to nie pierwsze.
Ja nie sądzę, żebyśmy mieli...
normalnie, a niektórzy reagują bardzo dziwnie, bo dzisiaj miałem taką sytuację, że będzie następna drama. <laughs> Jak tam ty?
No, bardzo dobrze się czuję.
No mi się wydaje, że ty spokojem to zrobisz.
No, też tak mi się wydaje. Naprawdę jestem w szoku, jaki mam luz, nie? Przed tymi już trzeci raz jak się wychodzi, to jest zupełnie co innego.
Miał być tu, ale nie ma go.
Ja mówię ci, że ja ciebie kocham, naprawdę. Szanuję ciebie jako człowieka. Nie chcę dymów na tym świecie, to nie jest moja dewiza.
To nie jest, bo to nie jest ich content.
Mateusza też. My jesteśmy po prostu innymi osobami.
No właśnie.
O, to jest takie Wardęga, nie nagrywaj o nas, proszę.
Tak, ale to też musisz zrozumieć, że jeżeli popełniacie błędy, ja jako kanał komentarii mam prawo to skomentować.
Wytkniesz nam.
Kumam.
Nie, w ogóle, no on się w ogóle nie bał, kurwa, buły wyłapać. Zajebiście i był, kurwa, taki mobilny, skoczny, kurwa, rozciągnięty. Nie wiem, czy dalej będzie walczył. No i też dobry refleks miał, nie?
Kurwa, jedziesz! Ja teraz z łokciem walczę.
No to Marcinek, jeśli kurwa waliłbyś z łokcia, no to... Zawalcz z Kacprem, zajeb mu z łokcia, no nie wiem. No.
Kacper Błoński. Kacper Błoński. Powiedzieli na początku, że... Brawo, kurwa, brawo! Masz nagrane, jak mu moc przekazywałem? Czy nie? A, no to już, patrz, przekazałem Japczanowi, wygrał, przekazałem Kacprowi, wygrał.
W ogóle ty w tych kulach tak wchodzisz taką brudką i tak mówisz tak na spokojnie o tych walkach, jak taki mędrzec stary, nie? Po wojnie, nie?
Tak, ja jestem emerytowanym zawodnikiem. Witam, dzień dobry, dzień dobry. Conor McGregor. Rozumiem, że za tą drugą dostajesz podwójną gażę.
To jest właśnie to... Kurde, ja na przykład z Wardęgą mógłbym pójść i pogadać, a wiadomo, że nie wszystko chcę, żeby było nagrywane. On zawsze chodzi z tą kamerą. Ja wiele razy się na tym złapałem, że coś do niego mówiłem, a potem patrzę, kurwa, że to wszystko nagrywane jest, nie? Więc no. Ziomek za chwilę walczy, kurwa, pierwsze pytanie, a dzień dobry, dzień dobry, to co, podwójna pensja?
Mniej czy więcej niż za tą z Wrzoskiem?
Mniej.
Mniej.
Bardziej chcę zobaczyć, jak właśnie federacja, nie? Bo ja jakby mógł go za darmo najebać ogólnie. On jest tak głupi, bo bąbel, nie? Że kurwa zrobił sobie 2 minuty przerwy co rundę.
W boksie walczycie. Aha.
To na co przerwy? Przecież mi to lepiej.
Przeczytaj komentarz Błońskiego pod filmem. Kacper. No nie mogę znaleźć, nie? A teraz Kacper Błoński. Dzięki za moc następnej zapraszam do narożnika. Okej.
Kurwa, jo dobrze.
Coco Chanel na dobry dzień. Biorę cię i to wiem, ty nie
Ja w pewnym takim, w pewnym momencie tej gali miałem coś takiego, mówię, kurwa, ale tu cyrk odpierdalają, bo zaczęło się to w walce Wrzosek Kasjo, wiecie, gdzie oni sobie tam tańczą czy coś, potem wiadomo, że Boxdel z tym też sobie tańczyli, że to już tak już w chuj, tam w ogóle już walki nie było, tylko bardziej takie show, no i zwieńczeniem tego show była ta kurwa ta klatka, nie? Ta klatka jeśli chodzi o, no walka Murański z Tańculą.
I tak mówię, kurwa, z jednej strony Fame widać, że dąży do tego, żeby bardziej sportowo ich traktować, a z drugiej strony w najważniejszych walkach, tak te najważniejsze walki wyglądają tak, jakby sobie wszyscy dookoła jaja robili. <clears throat> Więc no, wiadomo, że ludziom się coś takiego podoba, bo ludzie przede wszystkim nie lubią, jak ktoś ma kija w dupie, jak się... Ludzie lubią taki kurwa luz, nie? Taki pozytywny luz. Może nie tyle, że takie kurwa, taką błazenadę 2-4 na dobę, ale lubią, jak jest kurwa ten luzik. Lubią też takie historie, jak ktoś się nienawidzi, potem piątkę sobie zbije. Więc no, a z drugiej strony osoby, które tak stricte sportowo oni na przykład chcą przyciągnąć takim Wrzoskiem czy Borysem Mańkowskim, to oni raczej się zrażają do takich akcji.
Pozwolisz mi na sen.
Wardęga przewidział wynik walki Tańcula Murański, jebany jest jasnowidzem. A co powiedział, że zdyskwalifikują Murańskiego? Jakbyś mnie o to zapytał, to też bym powiedział, że jest taka doza prawdopodobieństwa, po prostu Murański jest pierdolnięty, nie? I to jest case Marcina Najmana. W momencie, kiedy widzisz, że nie jesteś w stanie sportowo kogoś zakończyć, chcesz po prostu jak najbardziej komuś uprzykrzyć życie, zrobić coś takiego turbochamskiego, a potem krzyczeć, kurwa, że niesprawiedliwie cię zdyskwalifikowali. <clears throat> Ogólnie najbardziej takie lekceważące, co widziałem na tej gali, to było jak Boxdel szukał klinczu, a <laughs> teraz sobie to przypomniałem, a Kasjo go tak na zasadzie, no bąbelku, bąbelku, go tak kurwa, tak go głaskał tą rękawicą kurwa po głowie. To kurwa taka zniewaga jest, ja pierdolę, bo wiesz, jakby mi ktoś coś takiego zrobił, to mi się wkurwił, nie? No bo to jest znieważające, a z drugiej strony, jak się wkurwisz, no to chcesz mu zajebać. Jeśli nie jesteś w stanie, bo jesteś słabszy, to ta frustracja w tobie rośnie kurwa dwa razy bardziej, nie? Nie wiem, to chyba jedna z najlepszych zagrywek psychologicznych, jakie widziałem kurwa kiedykolwiek, nie? No.
Kiedy czuję ten dotyk, to wiem, że to jest to. Myśli w głowie mam 100, dobry perfum i sok. Biorę w ciemno na bok, jesteś tuż obok, jesteś tuż obok, jesteś obok.
O! <laughs> O, bąbelku, bąbelku.
Ty to, wiesz co, ja obstawiam, Arek, że tam on zada jakiś nieprzepisowy cios. Obstawiam w chuj, nie? Tak. I dyskwalifikacja po prostu będzie.
Jest tylko zaczynamy, historia pisze się na naszych oczach.
A dobrze kojarzę, że Murański kurwa w pierwszej rundzie ani jednego ciosu kurwa nie wyprowadził? Tylko na papę dostawał? Tam ogólnie tyle się działo kurwa, że ja mało z tej walki pamiętam, tylko pamiętam, że miał strasznie rozkwaszony ryj ten ziomek.
Hey, wake up.
Dobrze? Okej.